Ponieważ aranże ze swoją orkiestrą szykuje Janek Stokłosa, a pierwszym moim dyrektorem w dwójkę był Janusz Stokłosa i Janusz Józefowicz 30 lat temu, <laughs> jak miałam 13 lat, to chciałabym zrobić takie małe mrugnięcie okiem do mojego pierwszego musicalu, w którym występowałam, czyli Metra. Więc będzie i stepowanie, i będzie jazzowo, i będzie musicalowo. Stare moje hity właśnie w takiej odsłonie. Z fortepianem i bez, i na fortepianie, i pod fortepianem. Także będzie bardzo, bardzo ciekawie. A jeżeli chodzi o kolejny dzień ze Smolastym, no to tutaj zrobiłam dosyć poważne show, jeżeli chodzi o i scenografię, i gości na scenie, bo będzie nas w pewnym momencie nawet kilkadziesiąt.
Na jednym z ostatnich koncertów byłaś gdzieś wysoko nad publicznością. Był taki lekki strach?
Jakby nie było strachu, to ja bym tego nie robiła, bo ja robię tylko to dla emocji. Zawsze staram się robić coś ekstra, natomiast wszystko to zależy i od funduszy, organizatorów, i przede wszystkim od możliwości technicznych. Scena w Sopocie nie ma takich możliwości i pirotechnicznych, i zjeżdżania w dół, czy zjeżdżania na górę, chociaż pamiętam, że kiedyś podwiesiłam się na linię i parę razy w Sopocie zjechałam z góry, ale tego już bym nie chciała kopiować samej siebie.